W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebiesiech, świeć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, a odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę Twoją odkupił świat.
Stacja pierwsza. Pan Jezus przed sądem. Arcykapłani i cała Wysoka Rada szukali fałszywego świadectwa przeciw Jezusowi, aby go zgładzić. Lecz nie znaleźli, jakkolwiek występowało wielu fałszywych świadków. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Piłat wziął Jezusa i kazał go ubiczować, a żołnierze, uplotłszy koronę z cierni, włożyli mu ją na głowę i okryli go płaszczem purpurowym. Piłat rzekł: oto człowiek. Gdy ujrzeli go arcykapłani i słudzy, zawołali: ukrzyżuj, ukrzyżuj. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Pan Jezus pierwszy raz upada pod krzyżem. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce. Każdy z nas się obrócił ku własnej drodze, a Pan zwalił na niego winy za nas wszystkich. A On poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami.
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga dźwigać krzyż Panu Jezusowi. Gdy go wyprowadzali, zatrzymali niejakiego Szymona z Cyreny, który wracał z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Nie miał on wdzięku ani też blasku, aby na niego popatrzeć, ani wyglądu, aby się nam podobał. Wzgardzony tak, że mieliśmy go za nic. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Drugi upadek Pana Jezusa. On się obarczył naszym cierpieniem. On dźwigał nasze boleści, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Pan Jezus poucza jerozolimskie niewiasty. A szło za nim mnóstwo ludu, także kobiet, które zawodziły i płakały nad nim. Lecz Jezus zwrócił się do nich i rzekł: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Pan Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem. Dręczono go, lecz sam się dał gnębić. Nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak on nie otworzył ust swoich. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus szat obnażony. Żołnierze wzięli jego szaty i podzielili je na cztery części. Wzięli także tunikę. Mówili między sobą: nie rozdzierajmy jej, ale rzućmy o nią losy, do kogo ma należeć. Tak właśnie miały się wypełnić słowa Pisma. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja jedenasta. Ukrzyżowanie Jezusa. Arcykapłani z uczonymi w piśmie i starszymi, szydząc, powtarzali: innych wybawił, siebie nie może wybawić. Zaufał Bogu, niechże go teraz wybawi, jeśli go miłuje. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię, aż do godziny dziewiątej. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Na widok tego, co się działo, setnik oddał chwałę Bogu i mówił: istotnie człowiek ten był sprawiedliwym. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Stacja czternasta. Pan Jezus złożony do grobu. Zabrali więc ciało Jezusa i obwiązali je w płótna razem z wonnościami, stosownie do żydowskiego sposobu grzebania. Tam więc, ze względu na żydowski dzień przygotowania, złożono Jezusa.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chwała Bogu Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jako było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.